Dzisiaj zapraszam Was na odcinek z transportu odpadów. Pierwsze sobie przygotujemy całą naczepę. Tu po boku jest tylko cztery pasy. Łopania, co to jest? Raz, dwa, trzy i potem wszystko.
Tak.
No. Ty se jedzie, a ja będę tu bił.
Ty bij, dokładnie.
Yy, załadowane mamy dwadzieścia dwa pięćset czterdzieści. <laughs> Ja spadł.
Otwieramy tylko wtedy, kiedy mamy ładunek na sobie. One muszą stać, żeby nam plandekę, jak zwijamy, żeby nam nie przeleciała na drugą stronę.
A, później wiem. Nie w tę stronę. A bo teraz... Kurwa, panie! Nie trzeba całego otwierać, lodówy, tylko o. To jest akurat fajne. Nie lejemy AdBlue do paliwa, żeby czasem nie pomylić. Tutaj tylko diesel. W tym nowym modelu jest już wysuwany stolik. Popie, urwało. Urwało nie?
A co ty kurwa zrobisz od nowa, jak to się urwało? Podczas rozładunku opuszczamy ją, żeby nam tu zasłoniło światło.
A! Co, zarobki byśmy jeszcze pewnie tutaj poruszyli temat. Autko wygodne moim zdaniem, wszystko jest podłokietniczki. Pamiętajcie, że w zestawie macie okularki również.